Sny mogą wydawać się fikcyjnymi scenariuszami tworzonymi przez umysł podczas snu. A co, jeśli kryją więcej niż tylko historie, które opowiadamy lub opisujemy? Chociaż nie ma naukowych dowodów na to, że sny mają szczególne znaczenie, od wielu lat są one badane, aby promować lepszą samoświadomość i pomóc nam zrozumieć, co nas niepokoi w codziennym życiu. Według Zuzanny Bergman, pracowniczki socjalnej i specjalistki od snów, sny są uniwersalnym językiem, tworzącym często złożone obrazy z pojęć emocjonalnych. Czy zauważasz pewne motywy, które często pojawiają się w twoich snach? Oto siedem najczęstszych znaczeń snów. Bycie zagubionym lub uwięzionym to częsty sen wielu osób. Bycie zagubioną lub uwięzioną zazwyczaj oznacza, że nie jesteś pewna, jaki krok powinnaś podjąć dalej w konkretnej sytuacji w prawdziwym życiu. Osoby, którym śni się, że gubią się w lesie, dużym budynku lub jakiejkolwiek strukturze przypominającej labirynt, często czują się przytłoczone i nie potrafią znaleźć wyjścia. To odzwierciedla obciążenia psychiczne, fizyczne, finansowe lub emocjonalne, których doświadczają w prawdziwym życiu. Po drugie, stracone okazje. Czy śniło ci się kiedyś, że spóźniasz się na autobus, pociąg, samolot lub taksówkę? Często osoby, którym śnią się takie sytuacje, spóźniają się na nie dosłownie o ułamek sekundy. Dotyczy to też snów o spóźnieniu na rozmowę kwalifikacyjną, występ lub ważne wydarzenie. W prawdziwym życiu takie sny mogą odzwierciedlać żal z powodu niewykorzystanych szans, na przykład przegapienia koncertu ulubionego zespołu lub niezaaplikowania na wymarzoną pracę na czas. trzy. Problemy z samochodem. Osoby, które śnią o takich sytuacjach, zazwyczaj znajdują się w samochodzie lub w jego pobliżu. Mogą być zarówno kierowcą, jak i pasażerem, kiedy doświadczają awarii hamulców, przebitej opony lub zostają uderzeni przez inny samochód. W prawdziwym życiu zazwyczaj oznacza to, że czujesz, iż nie masz kontroli nad jakąś sytuacją lub możesz zmierzać w kierunku kłopotów w przyszłości. cztery. Oblanie testu. Wbrew temu, jak to brzmi, osoby, którym śni się taki scenariusz, zazwyczaj już nie chodzą do szkoły. Typowe sny to trudności ze znalezieniem sali egzaminacyjnej, brak przygotowania lub brak potrzebnego sprzętu do napisania egzaminu. Oznaczają one, że czujesz się wystawiana na próbę w prawdziwym życiu, co sprawia, że niepokoi cię to, co przyniesie przyszłość. Piąte, bycie ściganą. To częsty sen, który mają osoby zmagające się z lękiem. Często śnisz o ucieczce przed zwierzęciem, człowiekiem lub czymś trudnym do rozpoznania. W prawdziwym życiu oznacza to, że próbują uciec od pewnej sytuacji lub może to być emocja, z którą nie są jeszcze gotowe się zmierzyć, niezależnie od tego, czy to żałoba, czy rozstanie.
sześć. Próchnica zębów. Czy śniło ci się kiedyś, że sięgasz do ust i czujesz wypadające zęby lub pustą lukę? To sugeruje, że możesz czuć się niepewnie, nieatrakcyjnie lub niewystarczająco, niezależnie od sytuacji w szkole, pracy czy związku. Możesz także obawiać się bycia zawstydzoną lub ocenianą przez innych. siedem. Spadanie lub tonięcie. Osoby, które śnią o takim scenariuszu, często widzą siebie spadające z wysokiego budynku lub tonące w oceanie. Zazwyczaj czują się bezradne i przytłoczone. To powszechne błędne przekonanie, że posiadanie takich snów oznacza zapowiedź własnej śmierci. Ale w rzeczywistości wskazują one na twój lęk przed upadkiem lub na to, że nie jesteś zadowolona z miejsca, w którym jesteś w życiu. Możesz potrzebować wytyczyć nową ścieżkę lub podjąć nowe decyzje, aby znów odnaleźć sens. O którym z tych motywów najczęściej śnisz? Jeśli masz temat, który chcesz, byśmy omówiły w kolejnym odcinku, napisz w komentarzach poniżej. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych wskazówek i udostępnij ten film innym. Dzięki Twojemu wsparciu docieramy do większej liczby osób i promujemy wiedzę o umyśle i zdrowiu psychicznym. Dziękujemy za oglądanie.